Proszę Państwa, ja po pierwsze chciałem pogratulować organizatorom tego kongresu, bo to znakomita i niezwykle ważna inicjatywa, ale i również tym, którzy wygłaszali te poranne prelekcje otwierające kongres, były niezwykle ciekawe, inspirujące, ale brakowało mi jednego elementu, to znaczy kontekstu, globalnego kontekstu. Tak? Nikt nie powiedział o tym, że problemy narastają eksponencjalnie, związane z środowiskiem i człowiekiem, ponieważ w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku było nas na tym świecie dwa i pół miliarda, teraz jest ponad siedem i pół, trzykrotnie wzrosła liczebność ludzi, ale globalne G D P dziesięciokrotnie, czyli konsumpcja materii, energii i emisja zanieczyszczeń. To jest niesamowita presja na biosferę, tak? I ten, ten trzykrotny wzrost populacji, a dziesięciokrotny wzrost G D P w ciągu tych siedemdziesięciu lat, proszę Państwa, no, ma kolosalny wpływ na to, co nazywamy ecological footprint, tak? Czyli ślad ekologiczny człowieka jest jeden przecinek siedem, a biosfera regeneruje się przy jedności. Ale do tego jeszcze mamy memento. Dwa, trzy lata temu byłem na spotkaniu Banku Światowego z UNESCO w Meksyku, gdzie jeden z dyrektorów Banku Światowego powiedział, przy obecnym sposobie eksploatacji zasobów biosfery dziewięć i pół miliarda decyt. A w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku mówiono w O N Z o dwunastu i pół miliardach. No ale degradacja tak postępuje, że mamy proces eksponencjalnego wzrostu populacji, eksponencjalnego wzrostu zużycia materii, energii, trzykrotnie większy niż populacji, plus obniżanie się carrying capacity. Ten obrazek ma dwa warianty finalizacji. Z teorii R K selekcji wiemy, że jeśli populacja, która nie ma drapieżnika, a my jesteśmy w tej pozycji, rośnie eksponencjalnie, a obniża się carrying capacity ekosystemu, to wtedy następuje zderzenie i krzywa J, tak zwana. Populacje spadają do jednej trzeciej, ponieważ degradacja systemu jest taka, że on potem się ustabilizuje. Natomiast optymistyczny scenariusz jest taki, że jeśli populacja wchodzi w fazę eksponencjalnego wzrostu, ale ekosystem zwiększa carrying capacity, na przykład są mokre lata, produkcja pierwotna może się nawet podwoić, tak? To w tym momencie populacja ma czas na adaptację i tak zwana S I wchodzi w stan równowagi dynamicznej i się dostosowuje do tego, ma czas na dostosowanie do zwiększania się carrying capacity. Czyli w tej chwili nie mamy innego wyjścia, tylko musimy odwrócić proces degradacji, odwrócić presję na biosferę. Ja swoim studentom na przykład mówię, że tutaj są dwa wymiary, tak? Decision makers to jest pięćdziesiąt procent sukcesu, ale pięćdziesiąt procent to każdy z nas. I powiedziałem, wy od jutra powinniście, ale ja również staram się to robić, o jedną trzecią zredukować moją presję na biosferę w każdym wymiarze. Jak samochód zmieniam, to na taki, który zamiast palić dziesięć litrów, pali sześć czy pięć, tak? Jak znowu zużywam wodę, no to już w tym momencie zrobiłem kwietną łąkę zamiast i tak dalej, i tak dalej. I w każdym, każde nasze działanie może i w tym, w tym momencie magia wielkich liczb to będzie działało. A oczywiście decydenci muszą zacząć stosować strategię nie tylko eliminacji zagrożeń, a drugi komponent strategii sukcesu, maksymalizacji szans. No. I tutaj dzisiaj chcę Państwu pokazać, jak właśnie, jak tą maksymalizację szans osiągnąć, dzięki czemu? Dzięki integracji dyscyplin różnych nauk o środowisku. W tym przypadku ekologii i hydrologii. Dlaczego hydrologii? Bo woda jest tym głównym driverem wszystkich procesów ekologicznych. Po prostu jak nie ma wody, to nie krąży węgiel, nie krąży azot, fosfor, ekosystem nie funkcjonuje. Tak? Mamy pustynię. I dlatego ekohydrologia, a nie hydroekologia, tak? Bo te abiotic factors są nadrzędne i najpierw musimy w jakiś sposób zrozumieć, jak one działają, ale drugim elementem, który stabilizuje cały proces, to jest, są ekosystemy. W skali globalnej sześćdziesiąt procent stabilizacji cyklów hydrologicznych w różnych regionach świata, to o tym decydują ekosystemy. Oczywiście są takie miejsca jak wybrzeża, gdzie praktycznie nie mają znaczenia, bo ocean jest głównym czynnikiem determinującym opady, ale w centralnej Azji, w centralnej Afryce, w centralnej Ameryce Południowej dziewięćdziesiąt procent. Ja już poproszę teraz <clears throat> pierwszy slajd po tym nieco przydługim wstępie. No i, i tutaj pierwsze zaczniemy od tego, że nie, nie zupełnie rozumiemy, jak funkcjonuje biosfera, no ale takim układem niezwykle ważnym to są miasta. Tu jak widzimy, jarzą się tym światłem i to, to, to intensywność tego świecenia to pokazuje nie tylko, jak intensywnie zużywamy y, paliwa kopalne, tak, i emitujemy dwutlenek węgla, ale również jak demolujemy ekosystemy i cykle krążenia wody, węgla, azotu i fosforu, tak? I w związku z tym to jest takie memento, że te elementy co? Są krytyczne dla odwrócenia presji na biosferę, właśnie miasta.
W dwa sposoby. Po pierwsze, to inteligentne miasto, o czym tutaj już mówiliśmy, żeby zoptymalizować jego funkcjonowanie, bo miasto jest takim czynnikiem, gdzie jest niesamowita potencjał intelektualny, tak? Masa krytyczna, która tworzy innowacje, rozwiązania i przyspiesza, i teraz tylko kwestia kierunek tego rozwoju, tak? Ale drugi element to miasto może być, tak jak profesor Markowski mówił dzisiaj, samowystarczalne energetycznie, tylko że tutaj będzie parę problemów z tym, tak? Że na pewno będzie nie tylko wystarczalność energetyczna, ale jakość życia jest dla mieszkańców coraz ważniejsza, tak? Czyli kształtowanie przestrzeni miasta takiej, w której mieszkańcy będą chcieli żyć, tak? Bo w momencie, kiedy zaczynają się, zaczyna się suburbanizacja, to co? Miasto zwiększa presję na biosferę, zwiększa emisję. A co ciekawe, tutaj jest ze mną pani doktor Michalak, która ze mną właśnie przygotowała, pokażę Państwu wyniki, sub, procesy suburbanizacji. Ten proces jest nie tylko niekorzystny dla mieszkańców miasta, bo korki są większe, emisja zanieczyszczeń, hałas, ale również dla tych, którzy się wyprowadzają. Okazuje się, że jak spędzają te dwie godziny w samochodzie ekstra, to mniej niż mieszkańcy miasta mają czasu na rekreację i również czują się mniej zdrowi, proszę Państwa. Czyli to jest taki paradoks. Oczywiście to ma negatywne działanie na mieszkańców, bo miasto traci podatki, bo, bo jest taki bimodalny rozkład. Tam się wyprowadzają albo młodzi, którzy nie mają pieniędzy na mieszkanie i tam jakieś tańsze wersje, powiedzmy sobie, aranżują przestrzeni życiowej, albo ci najzamożniejsi, to jest dramat, bo płacą w tych gminach sąsiadujących, ale nie wracają do miasta, nie generują co? Tego recyrkulacji kapitału, tak? Nie korzystają z teatrów, z restauracji i to jest bardzo ogromna strata i zaraz do tego dojdziemy. No i proszę Państwa, to jest to. Drugi. Ogburn powiedział, że ustroje polityczne i polityki, yy, szczególnie w dziedzinie ekologii, zmieniają się wolniej niż procesy ekonomiczne. No, człowiek jest greedy. On chce być, mieć jak najszybciej wszystko, tak? A tymczasem, no, musimy zmienić tą filozofię. Następny, proszę. Slajd. I teraz popatrzmy właśnie to, o czym powiedziałem, że ta błękitna struktura miasta to jest klucz do tego, żeby to miasto było zdrowe i atrakcyjne, tak? Żebyśmy oszczędzali pieniądze na leczeniu ludzi, ale jednocześnie żebyśmy nie, nie chcieli wyprowadzać się z tego miasta, bo tu jest znakomita infrastruktura. I tutaj Polska widać czterdzieści procent, tak? W czterdziestu procentach ekosystemy stabilizują cykl hydrologiczny i są w związku z tym my musimy bardzo dbać o nie i o, w oparciu o wiedzę ekohydrologiczną kształtować przestrzeń miejską i przestrzeń rolną. To te, te dwa wyzwania główne. Idziemy następne.
No i kiedyś już dość dawno taki projekt Switch w Katedrze Ekologii Stosowanej, teraz Katedrze UNESCO, realizowaliśmy przy współpracy miastem i on się znalazł na pierwszych stronach magazynu Parlamentu Europejskiego, właśnie tą błękitno-zieloną sieć. A geneza jest prosta. Zastanawiałem się, dlaczego Nowy Jork jest najatrakcyjniejszym miejscem w Stanach do życia. Proste, dlatego że Central Park, tak? Ludzie mają blisko do zieleni, do wody, a jednocześnie tam jest z drugiej strony morze, czyli to jest obszar, dlatego jest takim, takim super atrakcyjnym miejscem. No tutaj w industrialnym mieście, postindustrialnym nie zrobimy tego, ale jakąś alternatywą jest co? Połączenie parków w sieć. Dlaczego? Skąd ta idea? Dlatego, że mieszkałem w samym sercu cyklonu, tak? To znaczy w tak zwanym łódzkim Manhattanie i się z psem nie mogłem wydostać z tego Manhattanu. Chodziłem na jeden trawnik, tak, na spacer. I w tym momencie sieć daje możliwość tworzenia wielu alternatywnych szlaków i każdego dnia, w zależności raz mam więcej czasu, raz mniej, można w tym mieście co aktywne życie realizować. A dlaczego ono jest takie ważne? Bo, no bo moi przyjaciele z Akademii Medycznej po pierwsze pokazali, że poprosiłem ich, żeby sprawdzili na obrzeżach miasta mamy sześć procent alergii i astmy, czy sześć i siedem, a w centrum u dzieci osiemnaście szesnaście. Proszę Państwa, to są fantastyczne koszty ekonomiczne, tak? To są tysiące dzieci. Nie mówię o jakości życia z astmą, ale koszty leczenia. I zamiast tego, proszę, wtedy zastanawiałem się, jak w mieście na wododziale zrobić, żeby tam trochę było więcej tej wody. Przecież nie będziemy wód cennych podziemnych zabierać, bo tu jest lej depresyjny. Zbiornika Sulejowskiego z kolei koszty energetyczne też. Wodę burzową z zagrożeń trzeba zamienić na szansę. No i opracowaliśmy taki system sekwencyjny na bazie badań podstawowych, tak, nad procesami samoczyszczania rzek, który, którym doczyszczamy wody burzowe, a poniżej tego taki zbiornik mógł być, są skonstruowane na Sokołówce. I ścieżka rowerowa wzdłuż i można takim zielonym korytarzem tutaj sobie w, w, pięknie ta część miasta może się dostać do jednego lasu, do Parku Krajobrazowego Wzniesień Łódzkich. Także i to jest coś takiego, co jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że znowu ci moi koledzy medycy, kiedy rozmawiałem z nimi o zdrowiu, powiedzieli mi, słuchaj, nie ma wyjścia. Przepis na zdrowie to jest trzy razy w tygodniu przynajmniej godzina, tak, na tętnie tam sto sto dwadzieścia. Nie ma innego, tak, przepisu. I w związku z tym gdzieś to trzeba robić. Na jeden park, trawnik jak się wyjdzie w kółko, no to nie bardzo. A właśnie taka sieć daje możliwość, po pierwsze, poprawy mikroklimatu, tak, w tym mieście przez tworzenie takich, doczyszczanie wód burzowych i retencjonowanie, ale także na trawnikach, Obniżanie trawników zamiast budowanie trawników, z których spływa wszystko i drzewa schną. Natomiast obniżanie to w tym momencie nie trzeba podlewać ich. I w tym momencie to, to miasto, no to realizujemy to dalej. Realizujemy z miastem to dalej i tutaj ja bardzo się cieszę, że władze miasta od początku były, że tak powiem, bardzo pozytywnie do tych pomysłów nastawionych. Następny proszę. No i oczywiście jak, jakie to miasto przyszłości jako błękitno-zielony system powinno być? Proszę. Redukuje presję na biosferę, tak, bo jak będzie błękitno-zielona, no to w tym momencie mikroklimat nie będzie tyle zużywał energii na klimatyzację, ale również nie będzie, będzie miało, miejmy nadzieję, odnawialną energię. Następny. Generuje synergię wiedzy dla zrównoważonego rozwoju, masa krytyczna uczelni, tak, wykorzystana, o czym mówił profesor Różalski. No, potencjalnie samo zaopatruje się w energię, to również jest profesora Markowskiego dzisiaj wykład. Następny. Jakość życia, zdrowia i ogranicza suburbanizację. I teraz jeszcze najważniejszy slajd. No i to zwiększa potencjał ekonomiczny, ale teraz ten najważniejszy. Proszę. O, potencjał kulturowy oczywiście tutaj pan profesor Janiak o to dba. <laughs> Ta rewitalizacja była. Następny proszę. No to, to już mówiłem, bo no to kwestia, prawda, tej alergii, astmy. No widzimy, jak nieprzepuszczalność powierzchni zwiększa się alfa-benzopiren. No tamte dane. Następny poproszę. W tym zielonym mieście jednak tam, gdzie jest woda, to... No ale niestety mamy coś takiego, co przypomina mi obrazek z filmu Marsjanin, tak? Jest, ja wątpię, czy ktokolwiek chciałby żyć w, cały czas w tego typu strukturze. Ja tu pozwoliłem sobie tutaj Photoshopem dorzucić parę elementów, które na pewno stworzyły bardziej przyjazne warunki, na pewno nie nagrzewałoby się to do pięćdziesięciu stopni ten beton jak w tej chwili, tak, że tam nie można dzisiaj przejść przez ten plac, do tego dworca się dostać. I no jeszcze tam brakuje wkomponowanej wody, ale to już było trudniejsze. Następne proszę. No i teraz popatrzmy. Dalej idą w tym kierunku, to jest z dwudziestego piątego lutego taki obrazek, tak rewitalizujemy, pomimo że są takie case'y, no to jednak takie, taka radosna twórczość. Betonowanie parków, no chyba jakiś, co już nie, nie ta epoka, prawda? Tym bardziej proszę zobaczyć, to są koszty konstrukcji, utrzymania, nie ma odbudowy wód podziemnych, nie ma procesu samooczyszczania. No, natomiast tego typu działania, zastosowanie biotechnologii ekohydrologicznych, podczyszczania wody, no to umożliwia takie zbiorniki. To jest po konstrukcji zbiornik, to teraz tak wygląda jak naturalne jezioro, tak? W centrum miasta. I tego typu już rozwiązań tu już na szczęście wiele, ale jeszcze widocznie nie wszyscy, tak, decydenci, że tak powiem, tą ideę zrozumieli, no bo taka radosna twórczość też jak po lewej się jeszcze pojawia u nas, co mnie zawsze zadziwia. Proszę bardzo, następny.
No i teraz dlaczego te, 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 te biotechnologie ekohydrologiczne są tak ważne? To tak wyglądają zbiorniki niezabezpieczone, a pokażmy, jak wyglądają te. To jest ten system zabezpieczający. Tak? I no i teraz tak. I następny slajd. No i to konstrukcja to jest po prostu skondensowanie naturalnych procesów zachodzących w rzece. Tylko że tak zwane constructed wetland, które zawsze były stosowane od trzydziestu lat dla podczyszczania wód burzowych, potrzebują dwa do trzech procent powierzchni zlewni. No w mieście to bardzo trudno. Tutaj zero przecinek trzy procent i redukcja jest, proszę zobaczyć, udało nam się osiągnąć najważniejsze nie redukcję średnią, tylko to, co najtrudniejsze, ekstremalne są redukowane ponad dziewięćdziesiąt procent, tak? Dzięki tej sekwencji. No oczywiście one wymagają utrzymania, tam jest zjazd, ten, ta, ta strefa sedymentacji musi być czyszczona, następne. Ale reszta procesów, bariery geochemiczne i tak dalej. Co zrobić, kiedy nie ma miejsca? Systemy hybrydowe. Tu z profesorem Jurczakiem taki projekt E H R E, który przez Komisję Europejską został no, best of the best w Unii w dwa tysiące osiemnastym nagrodzony. Połączyliśmy separatory, które przechwytują zawiesinę, piasek, no bo biologia nie lubi, jak nie może być uduszona, tak? Przez mineralną zawiesinę. One separatory przechwytują, natomiast system wkomponowaliśmy do środka i proszę zobaczyć, ze stu sześćdziesięciu pięciu miligramów do dwa i trzy total suspended solid, zawiesina, czyli dwadzieścia razy. No tak te systemy działają i w tym momencie można kamienie liczyć. To jest dokładnie zdjęcie tego zbiornika przed rekultywacją, toksyczne zakwity sinicowe. Te mikrocystis, no to toksyczne bardziej od strychniny są, także tam wchodzić nie radzę. Następne proszę. No a teraz jak ekohydrologia, jak małą retencję robić, proszę Państwa. No przybudujemy, ma być mała retencja, na pewno jest sensowniejsza, tylko nie blokowanie ryby, nie zbiornika. To jest propozycja zbiornika na Grabi, piękna dzika rzeka, w której są bobry, wydry. No i oczywiście burmistrz mnie pytał, czy będzie kwitła, jak wybudujemy, bo to ma być piętnaście milionów. Ja zrobiliśmy analizy, powiedziałem tak, tam pulsy fosforu dochodzą do pięciuset miligramów, to na pewno będzie kwitło, jak pan tak go skonstruuje, ale ja panu powiem, jak skonstruować, żeby nie kwitł. Zostawiamy dziką rzekę, bo w niej ten fosfor nie jest toksyczny, on się tylko zamienia w toksyczny zakwit. I budujemy zbiornik na terasie zalewowej, mniejszy, a tu opatentowaliśmy system, który tylko wpuszcza tą fazę czystej wody, tak? No i oczywiście w sytuacji, kiedy jest ten ekologiczny przepływ zanieczyszczony, tak? Czyli analiza hydrologicznych procesów i na tej bazie robimy, a tam są czujniki, które mierzą. Jeśli jest tylko wyższa koncentracja zanieczyszczeń, zamykają dopływ i woda sobie płynie rzeką. Jak jest czysta, na poziomie stu mikrogramów, a widać z tego, że to jest jedna trzecia roku, mamy wymianę wody w zbiorniku, a wymiana wody podwyższa jego zawsze odporność na wszelkie niekorzystne procesy eutrofizacji. Tak, czyli tu pokazuję, dlaczego zrozumienie procesów ekologicznych, hydrologicznych, połączenie ich w ekohydrologii jest fundamentalne, żeby Jakieś innowacje. I ostatnie tutaj chyba slajdy już. O, no, to już takie podsumowanie. Jak wygląda woda, bioróżnorodność, korzyści dla społeczeństwa, adaptacje do zmian klimatu, kultura, edukacja. No, jeśli mamy takie rolnictwo, tak budujemy na przykład zbiorniki, to wszystkie elementy właściwie są na, na, na minusie. Natomiast utrzymujemy taką dziką rzekę, budujemy, poprawiamy jakość wody, bioróżnorodność, korzyści społeczne, zdolność elastycznego reagowania systemów, no i kultura, edukacja. Coś takiego, no ludzi najlepiej działa przykład. Pokazać im, że prawda, można tą rzekę wcale nie trzeba jej zdemolować, zamienić w zbiornik albo w kanał i nadal może to wszystko działać. Proszę bardzo. No i teraz ten urban sprawl, do, dochodzimy do tego, żeby to miasto się nie rozłaziło. To są dane właśnie, które pani doktor opracowała. Tutaj widać wyraźnie, że Łódź na boki się rozchodzi. No i tutaj z, tych, z tej analizy przeprowadzonej wynika, że po pierwsze ta suburbanizacja wpływa bardzo negatywnie, bo redukuje kapitał ludzki, finansowy miasta, ograniczone przychody z podatków, ograniczone przychody gastronomii, kultury, rozrywki, obniża jakość życia i zdrowia, ale co najważniejsze, co do tej pory nie było podnoszone, obniża również jakość życia i zdrowie dojeżdżających, ponieważ jak siedzą w tych samochodach półtorej czy dwie godziny, to w tym momencie to jest gorsze. No i oczywiście emisja zanieczyszczeń, emisja dwutlenku węgla. Proszę bardzo. No i jeszcze preferencje społeczne. Widzimy, że ludzie mają różne preferencje. Tu zrobiliśmy, pani doktor profesor Krause już zrobiła analizę, jak w Łodzi, jakie różne rozwiązania takie zielono, błękitno-zielonego miasta. Widać wyraźnie, że są doceniane. I jeszcze chyba, no tak na koniec, że to właściwie Łódź to takie miasto City of Art Nouveau, mogłaby się nazywać, nie tylko miasto akademickie, <laughs> ale żeby trochę jakiś, powiedzmy, takie logo bardziej, że tak powiem, inspirujące. No i, na, i to już chyba ostatni slajd teraz. Dziękuję bardzo. To już więcej informacji na te tematy, o których mówiłem, można znaleźć tutaj.